Siemanko, siemanko, z tej strony Tiniek. Dzisiaj tak dość już dawno nie było żadnego unboxingu, dlatego też chciałbym <laughs> pokazać Wam unboxing dość już leciwej gry Anno 2070. Jest to edycja kolekcjonerska tej gry. Jakoś przez przypadek dorwałem ją dość tanio, tam bodajże chyba za 60 zł. Dlatego też postanowiłem Wam ją pokazać. No dobra, zacznijmy rozpakowanie. Znaczy jest to taki unboxing po lekkim przejściu, ponieważ folię zewnętrzną zerwałem i coś mi się spierdzieliło. No nie wiem co. <laughs> Dobra, mniejsza z tym. Dobra, lecimy. Ściągamy przednie opakowanie. Bardzo fajne jest pudełko. Takie o jakieś tutaj numer chyba serii, czy coś w tym stylu. Odstawimy sobie pudełeczko. Oczywiście, jak to jest normalnie, mamy tu grę. No to mało ważne, nie będę wam pokazywał. Do tego mamy również plakat. Nie mam zielonego pojęcia, jak go wam pokazać. Chyba pokażę go w kawałeczkach. Gdzie to jest? Gdzie to? O, już go porwałem. Coś takiego. Całkiem ładne, aczkolwiek nie w moim typie. Ja wolę gołe dupy na ścianie. Ale to już tam inna bajka. Tutaj mamy dwa, podobno spadło, dwa soundtracki. Po 30, 30, 34 piosenki, no to będzie co słuchać. Pewnie i tak nigdy tego nie włożę do napędu, ale co tam. Jedna rzecz, która bardzo mnie przyciągnęła do tego właśnie tego, były te solary, które teoretycznie są takie i można sobie tam postawić i tak się tam bawić. Ale jak zobaczyłem te solary, to się lekko przeraziłem. Zobaczcie. To trzeba kuźwa samemu sklejać, składać. Nie mam pojęcia, jak ja to ogarnę, ale jak to ogarnę, jeśli to ogarnę, to wam pokażę. Co my tu mamy jeszcze? Mamy tutaj jeszcze książkę, która jest w pizdu ciężka. Nie wiem, co w niej jest w środku. Dobra, będzie jedyny unboxing rzeczy dzisiejszy, który będzie prawdziwym unboxingiem. Nie mam oczywiście żadnego noża. Zębów już nie mam z powodu starości.
Dobra. Trochę się posypało. Ja mam w ogóle nadzieję, że ja trafiam w kadr, bo taką mam nadzieję. No dobra. Artbook. Tak. Zobaczmy, co w tym artbooku jest. No, całkiem przyjemnie. Nie powiem, że gra mnie do kupienia tej gry zainspirowało mnie trochę SimCity, które uważam, że jest dość oporne, tak to można nazwać. Na razie przynajmniej jest bardzo toporne według mnie. I póki nie będzie jakichś dodatków, wielu pewnie, to raczej sobie to za dużo nie pogram. No. I to by było na tyle. Oczywiście fajne pudełko, wypełnione jakimś zamszem. I oczywiście takie co tak dziwnie stworzone. To by było na tyle. Gra kosztowała mi z przesyłką 70 zł. Coś koło tego. Według mnie jak na kolekcjonerkę to się opłaca. Tylko że miałem nadzieję, że te solary będą troszkę inne. Bo jak ja je złożę, to one raczej nie będą wyglądały jak solary, tylko jak kupa. Dobra. <laughs> Dzięki za uwagę. Cześć.